I kręgosłup się niszczy siedząc, bo miednica działa tak na kręgosłup i kora mózgowa się ratuje z debilizmu.
Ciąży. I ciąży.
Ciąży, tak. Gorzej jak ciąży. Choroba jest w rękach.
Ale taka mocna jest?
<laughs>
Niższy. Ale ja jedno pytanie, bo to jest ważne.
Gorzej niż mocno moim zdaniem.
Czy Kaczyński przewidział kryzys ekonomiczny?
Kryzysu nie ma, bo to gdzieś świadomością artykułu mordercy. Kaczyński zrobił szachmat mocny, wprowadził premiera. Żeby mieć
Swojego.
Ale już teraz go nie ma, tego premiera.
swojego, swojego.
Ale już teraz go nie ma.
Szachmat zrobił, łapiesz to? Żeby mieć zaufanie, co?
Dokładnie. I mieć, mieć kontrolę, zaufanie i
A, to było cwane, to było mocne.
Mieć kontrolę, łapiesz to, co?
kontrolę.
Społeczną kontrolę, tak?
Dobry jesteś, co? Dobry jesteś.
Mam nadzieję, że jestem dobry.
Mocny jest.
Odebrałeś to, że zrobił szachmat?
Mocny jest. Dobry jest.
Oni, oni tego nie czuli. Tylko wiesz, jak to działało? Kaczyński powinien zrobić jeszcze lepszy macik. Jeżeli wytworzył prawo,
Mhm.
jeżeli zrobił doktorat prawa i pracy i wytworzył i skończył prawo na uniwersytecie, to powinien założyć prawo w Sejmie. Bo wiecie, gdzie są najwięksi zbrodniarze?
Sejm.
W Sejmie.
W Sejmie.
Wiesz dlaczego?
Posłowie to są, posłowie są.
Wiesz dlaczego? O, posłowie, tak.
Posłowie to są posłowie.
Unitet ich, unitet ich chroni przed...
I mogą przez to wszystko zrobić.
Mogą, tak.
Nieważne co robią, oni robią dobrze, ale niszczą ludzi, niszczą ludzi.
Łapiesz to. Do tej pory, to, do tej pory, to. Wiesz, jak niszczą ludzi? Kradną. Unitet ich chroni, kradną. Niszczą ludzi, łapiesz to?
Ludzi zwykłych, każdego, każdego człowieka okradają. To jest bardzo złe.
To jest tak. Łapiesz to?
Nie,
Napisałem to mu. Napisałem to mu, że każda złotówka musi iść pod prawem.
to, to jest ważne, bo to wtedy, wtedy budżet kontrolujemy, tak?
Dałem mu, dałem mu wiesz, wiesz jak? Wiesz jak mu dałem? Dałem mu coś takiego jak abecadło. Żeby się tego nauczył, co napisałem.
Po kolei wszystko.